Średnio 180 pacjentów obsługuje dziennie laboratorium w chrzanowskim ZLA. Mimo tego na wyniki badań trzeba czekać kilka godzin.
Wszystko zaczyna się bardzo tradycyjnie. Najpierw skierowanie na badania od lekarza, potem rejestracja i oczekiwanie na pobranie krwi. Ten etap prowadzenia badań jest od lat niezmienny i niestety nie da się go bardzo przyspieszyć. Jak przekonują pracownicy ZLA, skrócono już czas rejestracji na badanie, ale pobranie krwi musi trwać określoną chwilę. Potem pobrany materiał trafia do laboratorium. To w ostatnich latach przeszło prawdziwą metamorfozę. Wielu osobom analityka kojarzy się z próbówkami, pipetami i typowym sprzętem laboratoryjnym. Tymczasem to już przeszłość. Laboratorium ZLA jest w pełni zinformatyzowane i wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt do badania próbek.
Pracują w oparciu o kody kreskowe, które służą do identyfikacji próbek, które pracują w oparciu o systemy informatyczne.
Patrząc na wnętrze laboratorium, na pierwszy rzut oka trudno stwierdzić, jakiego typu badania są tu prowadzone. Zamontowane maszyny równie dobrze mogą kojarzyć się ze sprzętami biurowymi. Tymczasem to na przykład analizator biochemiczny.
W zasadzie posuwa. To są igły na suwnicy, które po prostu cały czas chodzą w przód i w tył, wyszukują próbek, które są pod spodem i odczynników, które są pod spodem, i one sczytują po prostu sobie próbki, kody, i igła pracuje na tej zasadzie, że jeżeli jest zaprogramowana jakaś próbka i sczytany kod i aparat wie poprzez system informatyczny, jakie badanie ma wykonać, więc suwnica przesuwa te igły, on poszukuje tej próbki, pipetuje odczynnik, pipetuje próbkę i dalej wykonuje badania.
Można by rzec, że dziś wszelkie badania wykonują właśnie maszyny, ale to ludzie muszą je odpowiednio zaprogramować i kontrolować ich pracę. Na tym polega rola pracowników laboratorium. Przez cały czas monitorują, co się dzieje z daną próbką krwi w poszczególnych aparatach. Potem wyniki zatwierdzane są jeszcze przez kierownika laboratorium, który sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Taki system pozwala wyeliminować błędy i pomyłki, ale także natychmiast reagować, jeśli okaże się, że wyszły bardzo złe badania. W takim przypadku laborant informuje kierownika, że dana próbka jest patologiczna.
Informuje nas wtedy i my możemy bardzo szybko reagować, czyli bardzo szybko możemy skontaktować się z lekarzem bądź z pacjentem w celu albo powtórzenia, albo szybkiego reagowania na wynik, który jest krytyczny, czyli zagrażający życiu.
W laboratorium wykonywany jest pełen zakres badań podstawowych, jakie potrzebne są w leczeniu ambulatoryjnym.
Pełna biochemia, która monitoruje pracę wszystkich narządów człowieka. Oprócz tego robimy elektrolity, robimy immunochemię, w której mamy monitorowanie pracy hormonów, marker, jednym z takich markerów, czyli jest PSA, czyli jest marker chorób w kierunku prostaty. Robimy całą koagulologię, która jest w ramach podstawowej opieki zdrowotnej. Robimy pełną hematologię, która jest też jednym z podstawowych badań POZ. Robimy analitykę ogólną, czyli mocz, Kał, takie podstawowe badania.
Wyniki tego typu badań znane są jeszcze tego samego dnia i albo trafiają do kartoteki pacjenta, albo w przypadku badań płatnych można je odebrać w rejestracji. Nieco dłużej, bo około 3 dni trzeba poczekać na wyniki badań bardziej specjalistycznych, na przykład na markery nowotworowe, a nawet miesiąc na badania genetyczne. Tego typu analitykę laboratorium zleca podwykonawcom. Na ogół jednak pacjenci mogą liczyć na wynik niemal natychmiast. To bardzo ważne, zwłaszcza dla pacjentów cierpiących na przewlekłe choroby, gdzie potrzebna jest kontrola, czy na przykład zadziałał dany lek. To znacznie ułatwia leczenie, przyznaje pan Adam Pociecha, którego mama choruje od 20 lat i badania wykonuje niemal co
Właściwie można zobaczyć, czy jest lepiej, czy gorzej.
Wie pani co, w porównaniu z tym, co było dawniej, że trzeba było czekać, to teraz jest natychmiast wynik.
tydzień.
Także różnica jest no kolosalna.
Dzięki temu, że one są co tydzień tak szybko, jest możliwa szybsza reakcja, nie wiem, przeciwdziałanie, zmiana leku.
Tak, tak. No, ta szybkość powoduje, że po prostu od razu jest reakcja, także no, powiedzmy dla pacjenta no, to jest życie.
Chrzanowskie laboratorium przy ulicy Sokoła obsługuje 7 przychodni należących do Zakładu Lecznictwa Ambulatoryjnego. Dziennie na badania zgłasza się od 150 do 240 pacjentów. Każdy pacjent z reguły ma 2 lub 3 próbki do badania. W skali roku wykonuje się tu nawet 240 tysięcy badań. Oprócz wewnętrznej kontroli ich poprawności są jeszcze audyty zewnętrzne, zarówno polskie, jak i zagraniczne. Do takiego monitoringu laboratorium zobowiązuje choćby otrzymany przez nie certyfikat ISO.
Te kontrole wyszły prawidłowo. My w tych kontrolach uczestniczymy już 7 lat i do tej pory nam się nie zdarzyło, żebyśmy nie otrzymali certyfikatu. I to certyfikat, który nas kwalifikuje zawsze na najwyższą ocenę.
Laboratorium obsługuje 36 tysięcy pacjentów. Co roku stara się wzbogacać sprzęt. Kierownik laboratorium marzy o zakupie platformy, czyli aparatu pełniącego funkcję 3 w jednym. Dotąd takie urządzenia były tylko w dużych szpitalnych laboratoriach. Ale to zaczyna się zmieniać, a jak widać ZLA idzie z postępem. Skorzystać mają na tym przede wszystkim pacjenci.